Later, therapy and occupational therapy, and I tested at 106%.
Gdy 9 miesięcy później byłam badana, wynik wynosił 106%.
So I actually got <laughs> stronger off the medication, and I got stronger since I
Stałam się silniejsza z pomocą Bruno i bez lekarstw.
joined Bruno. And they said the physiotherapist says it's so rare that they see this, that the patient would actually get stronger.
Terapeuci mówili, że to jest bardzo niezwykłe, że pacjent odzyskuje siłę.
It was very painful, the time before Bruno, because I was going through a very difficult separation with my husband, and it came unexpected.
Czas przed poznaniem Bruno był bardzo bolesny. Przede wszystkim rozstanie z mężem. Nagle zostałam sama z czwórką dzieci.
I found myself alone with the 4 children. And at the same time that he left, I was diagnosed with multiple sclerosis.
Prawie w tym samym czasie dowiedziałam się, że mam stwardnienie rozsiane.
They told me there was
Powiedzieli mi, że nie mogą mi pomóc.
and I felt devastated
Mój cały świat się zawalił. Byłam zdruzgotana, ponieważ zawsze byłam bardzo wysportowaną osobą.
and also because I had always been a very active person.
Byłam mistrzynią Kanady w taekwondo, mistrzynią Ameryki Północnej w karate, wicemistrzynią w kickboxingu.
I was a Canadian champion in Taekwondo. I was North American champion in karate. I was second in the world in French kickboxing. So I was very active, and just the thought of one day being in the wheelchair and having somebody else taking care of me was just, I found that very, very difficult to handle.
Sama myśl o wózku inwalidzkim i o tym, że ktoś musi się mną opiekować, była bardzo, bardzo trudna do zniesienia.
I didn't want to continue with my life. At that time, I was so depressed. All I was doing was I was going through the paper and I was cutting out.
Nie chciałam już żyć. Zaczęłam wycinać artykuły z gazet, w których proponowano legalną pomoc w samobójstwie.
I have a whole collection of articles where assisted suicide was legal. <laughs> I was looking for a way out of this life.
Szukałam sposobu, aby ze sobą skończyć. Nie chciałam, by rodzina czy dzieci musieli się mną opiekować.
I didn't want my family, I didn't want my children to be taking care of me.
I nie chciałam, by ktoś widział, jak słabnę.
I didn't want people to see me getting worse. But until my friend told me about the Bruno film, I really had no hope for the future.
Nie miałam żadnej nadziei, aż przyjaciel opowiedział mi o filmie dokumentalnym.
I went to see the film in March of 2010,
Obejrzałam film w marcu 2010 roku i odzyskałam nadzieję.
and there I found hope.
Nie opuszczało mnie, co powiedział Bruno Gröning, nieuleczalne nie istnieje.
It just stuck with me that what Bruno said, there is no incurable. And then during the film, I saw people healed of multiple sclerosis, and I said, my gosh, then this could be possible for me too.
A potem zobaczyłam w filmie relację o uzdrowieniach ze stwardnienia rozsianego i pytałam siebie, czy ja też mogę to przeżyć.
And I felt this incredible energy flowing through my body, something I never, ever felt before.
Odczuwałam siłę płynącą przez moje ciało, coś, czego nigdy przedtem nie czułam, i tę wielką miłość Bruno Gröninga.
And this great love coming from Bruno Gröning. And my outlook completely changed, and I found myself full of energy again.
Moje nastawienie zmieniło się całkowicie i znowu byłam pełna energii.
And so I took Bruno's advice. I listened to my body.
Postąpiłam według rady Bruno i słuchałam swego ciała.
And a month after I saw the film, I stopped my medication completely against my doctor's advice.
I miesiąc później całkowicie odstawiłam lekarstwa, wbrew zaleceniom lekarza.
And after they tested me about 8-9 months later, physical therapy and occupational therapy, and I tested at 106%.
Gdy 9 miesięcy później byłam badana, wynik wynosił 106%.
So I actually got <laughs> stronger off the medication, and I got stronger since I
Stałam się silniejsza z pomocą Bruno i bez lekarstw.
joined Bruno. And they said the physical therapist says it's so rare that they see this, that the patients would actually get stronger and more endurance and more dexterity.
Terapeuci mówili, że to jest bardzo niezwykłe, że pacjent odzyskuje siłę. Wszystkie wyniki polepszyły się. Co roku są przeprowadzane badania i ich wyniki są takie same jak przedtem i wynoszą 106%.
All my values went up. And they test me every year since then, and it hasn't gone down. I've stayed at 106%, and I'm still able to do all the things I love to do.
Znowu robię wszystko, co mi sprawia przyjemność.
I ride horses, I jump horses, I kickbox, I run, and I take care of my children all by myself, 4 children.
Jeżdżę konno, ćwiczę kickbox, biegam i sama opiekuję się czworkiem moich dzieci.
And I feel full of energy, and my life is full of joy.
Moje życie jest pełne energii i pełne radości.
And I became a community leader because when I did the Mindful Line, I asked Bruno, when I was going through hard times, I asked him, Bruno, please give me the strength to take care of my 4 children.
Zostałam kierowniczką wspólnoty, ponieważ prosiłam Bruno. Prosiłam, pomóż mi, bym mogła opiekować się czworgiem moich dzieci. W zamian, przy twoim wsparciu pomagałabym innym.
And in return, I would help others with your guidance. And so when my community leader asked me if I wanted to become a community leader, I said yes right away, because
I potem zapytano mnie, czy chciałabym przejąć wspólnotę. Natychmiast odpowiedziałam tak, ponieważ Bruno swego słowa dotrzymał.
I didn't think it would come so fast, though. I didn't think I would be a leader like basically less than a year after I joined, I become a community leader.
To szło tak szybko. Niecały rok później byłam kierowniczką wspólnoty, a teraz prowadzę 3 wspólnoty.
And now I'm leader for 3 communities, and it's the joy of my life.
Sprawia mi wielką radość przeżywać z ludźmi, jak stają się zdrowi.
Others healed and see the joy in their faces when they get
Znać Bruno to jest wielkie błogosławieństwo.
been a great blessing.
On uratował moje życie.
He saved my life. <laughs>